I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Tomb Raider Underworld. Jesteśmy w poziomie, który nazywa się Bóg Piorunów i właśnie wchodzimy na statek tankowiec chyba Amandy. Zrobić tutaj zadymę, <laughs> ponieważ Amanda, a raczej jej zbiry zabrały nam znalezioną przez nas w Niflheimie rękawicę Thora. I musimy ją odbić, bo to my ją znaleźliśmy pierwsi, jest nasza. Nie ma kradzieży. Zwłaszcza nie od Lary. Tutaj mamy ludzi. Więc będziemy się z nimi strzelać. Tutaj apteczka jeszcze jest. Także trochę akcji nas teraz czeka. Zobaczymy, ja muszę sobie w ogóle walkę <laughs> przypomnieć. To może być ciekawe. Dzień dobry. Dobra, tu mamy kolejnych. Okej, właśnie tego chciałam się nauczyć, w sensie sobie przypomnieć. I jednak pamiętam, to dobrze. Dobra. Tu się trzymało trigger, czy się trzeba było go naciskać? <laughs> Czekajcie, muszę sobie wszystko przypomnieć. Dobra, chyba tutaj zabiłam już wszystkich. Trzymało się chyba. Czekajcie, jeszcze sobie sprawdzę raz. Tak, nie trzeba wciskać za każdym razem. Ja już mam przyzwyczajenie po anniversary, ale tutaj nie trzeba tak robić. To jest jednak wygodniejsze, kiedy nie trzeba. O, już tam słyszę. No, dobra, nie tak to miało wyglądać Lara. Strasznie mało dynamicznie. Wow, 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 wow. Dobra, życie. Chciałabym wziąć apteczkę. W końcu trochę ich nazbierałam, więc czemu nie? Granat przylepny. A w sumie łap. <laughs> Pięknie, dobra. Następni. Dzień dobry. Rzuciłam tam granat, ale nie wiem, czy on kogoś zabije. Jezu, ta kamera szale... Oh my god! Co mnie zabiło? Oni tu coś wysadzili, o Boże. Ja w ogóle nie jestem przyzwyczajona do tej walki. Ona jest jednak trochę inna niż anniversary. Zaraz trochę inaczej ruszę. Muszę więcej skakać. Tak będziemy robić. Spadaj. No już niech go zabiję, bo jeszcze ja wpadnę w ten granat i... Tak, bo są beczki wybuchające, dobra. Trzeba uważać. Łapcie tam. O, pięknie, proszę bardzo. Ja mogę przyspieszyć. Następny łap. A w sumie muszę kontrolować swoje życie. Za mało robię uników. Jezu, dobra, wybaczcie, muszę się po prostu do tej walki przyzwyczaić. Bo ja cały czas o tym myślę, co ja powinnam wciskać. I przez to za mało skaczę. Oż ty! Ja też cię mogę kopnąć, koleś. Już nie będziesz taki cwany. W ogóle oni wszyscy wyglądają tak samo. Jakieś klony straszne.
No dobra, <laughs> niech będzie. Ale ja powinnam iść... Nie, nie! <gasps> Co to w ogóle było? Dobra, już myślałam, że wylecę w ogóle z tego statku. O, jak oni wszyscy wyglądają tak samo. Atak klonów. Dobra, tam są kolejni, już słyszę. Halo! No! Co tu się... Już nie mam chyba granatów, trudno. Dobra, czekajcie, nie, tu jest harpunnik. Nie chciałam harpunnika. Będziemy korzystać z naszych pistoletów. Dobra, apteczek szukam, ale chyba nie ma. Sporo oni życia zjadają, albo to ja po prostu nie umiem walczyć jeszcze na razie. Także dobrze w sumie, że tutaj mamy taki element, bo trzeba się nauczyć walczyć w Underworldzie. To jednak wygląda trochę inaczej. Tak jak już mówiłam, powtarzam się. Dobra. Ważne, że adrenalinę pamiętam, jak się robi, no ale to jeszcze jest połowa sukcesu. Au, au, au. No, kurde. Dobra. Wow, wow, jeszcze ty. Dobra. Pa, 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 pa. Okej, zdążyłam. Uff. Dobra. Tylko ja mam wrażenie, że ja walczę tak strasznie pokracznie, czy może... Wow, wow. Hello. Czy może nie jest tak źle? Szkoda, że ja nie mogę celować w te beczki. Nie mogę. Myślałam, że Y może mogę. Dobra, dużo się ruszam. Apteczka. Ja sobie nie będę żałować tutaj. Wolę się ubezpieczać, niż potem w jakiś dziwny sposób umrzeć. W jakimś nieoczekiwanym momencie. Jestem nacelowana na tamtego. Jezu, jakie to... <gasps> Boże, ja już... Ała! Chwila, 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 chwila. To po pierwsze, a po drugie to... Boże, co za tragedia. Strasznie mi idzie ta walka. Apteczka. <laughs> Strasznie mam problemy z celowaniem. Dobra, mam nadzieję, że to się <laughs> zmieni, bo na razie to jest jakaś tragedia. Ale dobra, biegniemy dalej. Przedzieramy się przez wrogów i lecimy.
Lary mina po prostu mówi wszystko tutaj. No, pozbyliśmy się gościa już, który nam ukradł rękawice. I przy okazji rozwaliliśmy statek. Statek zaczyna tonąć, także niedobrze. Dobra, tu nic nie ma. Ale wciąż musimy odzyskać rękawice, zanim zatopimy Titanica.
Damn, it's too small. Only Lara can use it now. Until I kill her. Even that won't unbind the artifact. We're taking on water. Damn it! We'll pick this up again later. I'm very pleased to see you again, Lara. This specimen jar offers little in the way of amusement, so I've grown fond of watching Amanda suffer the effects of sharing your interests.
Jacqueline Nathan, you just don't know when to die.
A trait we have in common.
It was you who told Amanda about Avalon.
Our time is short, so choose your questions carefully.
What do you know about my mother?
The dais you and she found in Nepal, it's part of a travel network, so to speak. It took your mother to Avalon.
My father thought Avalon was below, but that's Niflheim. What's the Norse connection?
Ah, Richard found the wrong Norse underworld. Your mother didn't go to Niflheim. She went to Helheim.
Where is it?
I will tell you where it is, one day. But when that day comes, you'll need Thor's hammer to get inside. Perhaps you'll have better luck finding it than your father did.
What do you mean?
Your answer is on the west coast of Thailand, 7th parallel.
Okej. I na ten moment, moi drodzy, zakończymy sobie. <laughs> Tak wiem, że bardzo krótki odcinek. Ten następny będzie jeszcze krótszy, ale tak jak mówiłam, ja mam zamiar nagrywać poziomami, a to już jest następny poziom, Królestwo Umarłych, także widzimy się za sekundę tak naprawdę <laughs> w następnym odcinku dla mnie, a dla was pewnie za jakiś czas dłuższy. Także trzymajcie się, moi drodzy, do usłyszenia. Jeżeli wam się ten odcinek podobał, to nie zapomnijcie pozostawić po sobie łapki w górę oraz komentarza. No i cześć!